Hej, witam was wszystkich serdecznie. Dawno nie było materiału, tego jakikolwiek przydałoby się wrzucić. Ja będę mówił cicho, ponieważ jest po północy. To co widzicie w tle to Alots Online. Loguję pewnie i wygląda jak gówno, ale no trudno. Od kilku dni nie było materiałów, już wam się tłumaczę czemu. Nie było materiałów ze względu na dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest na pewno. Hmm. Czekajcie zresztą. No dobra. Pierwszą rzeczą jest na pewno to, że czekałem na wyniki głosowania. Jednym głosem wygrał. Um. Nie z umieszkończyłem widzicenie głosowania. Czekałem na wynik głosowania oczywiście czy Cadillac Dinosaurs, czy Rough World. Um. Wygrał o Cadillac jednym głosem. Także fajnie. I z tego będę nagrywał wkrótce. Myślę, że jutro coś nagram. Co my już dzisiaj można powiedzieć, skoro jest po północy. A drugą rzeczą było to, że roznosiłem głodki tam dorwałem się do roboty. Ale ta robota jest porażką, ponieważ dałem się umamić, nie podpisałem żadnej umowy. No i podobno będę miał zapłacone pod koniec sierpnia, czy coś w tym stylu, ale myślę, że to był wałek. Jeżeli naprawdę będę ją zapłacone, to fajnie, jeżeli nie, no to będę wkurzony strasznie. I o czym chciałem z wami pogadać? O czymś, co ostatnio może jest może nie tyle, co popularne, co zaczyna wychodzić na wierzch. Jest ktoś taki jak Shogun, coś tam, on robi vlogi z USA i tak dalej. Myślę, że wiecie o co chodzi. I on ostatnio zrobił vlog o jakimś tam zarabianiu, prawda? Nie, no wszystko ok, mi to pasuje, nie, zrobił to zarabianie, fajnie, że tam można było się trochę dowiedzieć, jakie są te zarobki, nie? Ale... Um, teraz rzucił filmik o roku. Ja ogólnie Roka nie oglądam jakoś tam za Kiedyś oglądałem Roya, ale według mnie teraz to jest za bardzo morderstwo. Um, o, Parabuła. Wtedy nie wiedziałem, że tu mam. Pewnie, że wezmę. Dobra. Um, oglądałem wcześniej Roya, właśnie jakoś tak. Może też nienamiętnie, ale trochę poglądałem. I. Było to fajne, a teraz już. No, jak mówiłem, przejadło się jej trochę drzemordę, ale on co chcę powiedzieć. Rok robi w swoich filmikach coś takiego jak... Mm, tagowanie jakimiś znanymi youtuberami, prawda? I jest to może irytujące, tam pozwala mu się wybić i to jest takie niby nie fair, ale no nic mi do tego, prawda? A taki Shogun zrobił filmik oczywiście i... niby go tam nie obraża, nie? Superlatywy o nim lecą, ale to jest takie... Niby mówi o czymś co powinno być piętnowane, ale jak dla mnie to ten filmik jest właśnie coś na tej samej zasadzie, żeby się wybić, prawda? Coś takiego mnie właśnie irytuje, nie? Bo to jest mówienie, żeby tego nie robić i tak dalej. Ja w swoich pierwszych filmikach także tagowałem tam wpisywałem Gimper na przykład, czy coś takiego, nie? W swoich tagach... byłem mmm, Powiedziałem kilka razy nie, nieważne. W swoich tagach wpisywałem kilka razy coś takiego i... No nie uważałem, że było to coś złego, no teraz już tego nie będę robił, bo to jest głupota, prawda? Jeżeli mam zdobyć widzów, to już to będę samemu. Na pewno to pomaga, nie mówię, że nie. Na pewno to w jakiś sposób pomaga. No jakiś oszczep wydropiłem, to będzie dla znajomego, znajomy, grawwarriera, czy tam nie nieważne. Hmm. I co tu chciałem powiedzieć. Więcej. A, jeszcze wrócę do tej roboty. Oj. No, dobra, wszedłem do twierdzy takiej jakby instancji. Wątpię, że mam tu jakieś szanse, ale spróbuję. Chciałem pokostować się spokojnie nie można, no. I czemu właśnie tą pracę wziąłem? O, Frieza dostałem jakiegoś. Stuna. Dobra. Um, chciałem poszukać pracy, ponieważ um, chcę sobie... Nie, dobra, stąd wyjdę, bo tu sobie widzę, elitarne mapki. No mnie tu zjedzą żywcem. Nie dobra, jestem tu ciekaw, bo to nie ma sensu. Chciałem znaleźć robotę, ponieważ ym, chcę zakupić lepszy procesor. Ostatnio widziałem na aukcji za 130 zł chyba... Ym, Core 2 Duo... Nie pamiętam dokładnie jaki model, ale chyba 2,6 GHz. Także jeden z tych takich już no troszkę lepszych. No to ja tu w takim razie sobie farmie te opki nie będę robił questów. Nie ma sensu, bo kwestia mam ma w środku tej twierdzy i będzie bolało, jak to No i właśnie, chciałem kupić lepszy procesor to raz. To jest pierwsza rzecz, którą chciałem, za pieniądze, które bym zarobił na tym. A czy następny gościu ma niby tam do mnie dzwonić jeszcze, nie? I tam na całe wakacje to jakoś miało być. No ale wtedy po prostu powiem mu po prosto w oczy, że chcę umowę podpisać, bo to jest takie... no nie fair, nie? I mam, mam wrażenie, że ja tego, z tej zarobionej kasy i tak to było... wymurzenione, ponieważ za 3000 ulotek chyba... i myślę, że gdyby mi nie pomógł... nie pomogła siostra... To bym się z tym męczył. No, na pewno mi się z tym męczył dużo dłużej, rozniósłbym to, ale gorzej by było. To jest naprawdę dźwiganie, to sporo waży. I bym musiał bardzo często wracać do domu, ponieważ kawałek miałem od rejonu, w którym roznosiłem. Za 3000 ulotek. Czekajcie muszę to podnieść. Zresztą to są te spodnie lepsze, za 3000 ulotek dostałbym 42 zł, prawda? 24 za pierwszy pakiet, za drugi roznoszący w tym samym czasie połowę i kolejna połowa, nie? Czyli właśnie 24, tam 12 i 6. O ile dobrze pamiętam, mi wychodziło to 42 zł. No, niestety. I mam, myślę, że tych 402 zł do tej nie zobaczę w życiu, nawet właśnie pod koniec sierpnia. A szkoda, ponieważ chciałem kupić. A znaczy, no, ja tam będę odkładał swoje pieniądze, jakieś tam jak dostanę, czy sprzedam coś. Mam trochę gier do sprzedania na PZ, jak chcecie to piście. I chciałem kupić mikrofon. To raz. Chciałem kupić. Tego nie sprzedawać. Chciałem kupić mikrofon. To raz. Chciałem kupić. Właśnie lepszy procesor, to dwa. No aż. O, on mi z Tego mogę użyć teraz? O, no, mogę. To z eventa takiego. A3 to chciałem naprawić swój monitor, żeby w końcu mieć... to chcę kupić jakieś, żeby w końcu wrzucać... ...w końcu wrzucać filmiki właśnie w tej takiej rozdzielczości panoramicznej 16x9 bez rozciągania, nie? Ale to jeszcze widać trochę mi zajdzie. No, jakby ktoś by był zainteresowany tymi grami na PC, to czemu nie? Mogę zrobić jeden taki jakiś filmik, w którym będę informował, co tam chcę sprzedać, będę go update'ował, tylko i. ale myślę, że to jest takie na siłę. Um, o czym tu jeszcze mogę z Wami pogadać? Na pewno no, priorytetem byłby procesor, żeby właśnie trochę lepiej to wszystko nagrywać, bo myślę, że mikrofon nie brzmi tak źle, co. Myślę, że nie jest. Znaczy, no teraz może być trochę gorzej, ponieważ jest noc i gadam cicho, i to będzie takie sztucznie podbite. No ale Myślę, że aż tak tragicznie nie będzie. Mm -hmm. Tutaj chcę ubić, bo ja już aż mi mówił, że podobno to są questy jakieś inne jakieś pajączki sił dupi. A i podszedł pod przeciwnika drugiego. No to jest our No dobra. No, i o czym ja to jeszcze mogę z wami pokazać? No, właśnie, tak jak mówiłem, jutro będę nagrywał. Co jest? O, ja napałem ci do mnie przyczepił, jeszcze, jeszcze go nie zabiłem. No, no, no. Um, to do fuda. Jutro będę nagrywał, właśnie, z, prawdopodobnie z Cadillac and Dinosaurs. Myślę, że Fahrenheit to jeszcze sobie zostawimy, ale kolejną rzeczą na pewno będzie Fahrenheit. O. Um, no i to chyba tyle, co mogę wam przekazać. Na pewno sobie tam będę grał w LOLa, co jakiś czas rzucał. Tam ktoś mi pisał, że... Czemu ja nagrywam LOLa? Przez to minusy dostaję. A czy od nich oczywiście nie minusy. Co, jednorożec? Przez... Ale i tak go będę nagrywał, ponieważ według mnie jest dobrą. Bardzo dobrą grą. film chwilę muszę zobaczyć co ja muszę zrobić w tych kwestiach Bla bla bla. Z biegłego jednorazca zabij... Zbiegłego Sadra, zlikwiduj go. Może tu gdzieś jednoraziec. Um, w sumie poszukam tego jednorazca. Jak go znajdę wtedy skończę filmik. Pają krzyżak Ravel. Pają krzyżak. Ogólnie może coś trochę o Aloc. Jest to gra rosyjska, co możecie usłyszeć na przykład po ich mowie. No, coś w tym stylu, ale jest ostatnio przetłumaczona została na język polski, jak widzicie, i dostała swój własny polski ser. Dla jednych to zaleta, dla innych wada. Dla mnie to pół zaleta, pół wada. <grywa> dlaczego pół zaleta, pół wada? Dlaczego? Może jakieś nowe słowo. Dlaczego pół zaleta, pół wada? No już wam mówię dlaczego. Zaleta, ponieważ mamy... gramy z rodakami, tak? I to jest jednocześnie wadą, ponieważ jeżeli jest po polsku to może się o czym przekonać. Metin na przykład taki, ponieważ według mnie Metin wcale nie jest grą złą. Jest całkiem dobrą grą. Tylko ona została opanowana przez dzieci. Mm, teraz jest traktowana po prostu jak gra dla dzieci, tak? Um, to po pierwsze, no dobra, ale aloc. Wydawcą takim europejskim i ogólnym jest G Potato, czyli tam od Fliffa. O, jest jedna rzecz. Czyli wydawca tak na przykład Fly for Fun. Unik Jakim cudem? Dobra, no, wydawca na przykład właśnie Fly for Fun, jakiś tam Rappels chyba. O kurczę, klepie ten jednorodec. Dobra, nie go go złego. Dostaw Fly for Fun, właśnie Rappos. no Ogólnie takich ja MMO zwykłych, tak powiem, już bardziej znanych chyba nie mogą być. że ja we Flyfa troszkę grałem. Jedną z, z pierwszych moich MMO było oczywiście po Tibi. I tutaj od razu znaczą, że Tibia także nie jest złą grą, jest bardzo dobrą grą. Um, według mnie, gdyby miało lepszą grafikę i soundtrack, to by zepsuło cały ten taki klimat jakby tej gry, który i tak już przyjął dzieci. Um, brr, brr, brr. Coś miałem powiedzieć. No nie nieważne, ale to właśnie. Na pewno musiałem powiedzieć o, o... tym, że wcale nie są złymi grami te, o których wspomniałem wcześniej. bociki no, buciki dostaliśmy nowe. No. To chyba w sumie na tyle było. Jeżeli ogólnie to Aloc Online jest jedną z lepszych MMO, jakie są darmowych, a ja ona nie liczę, ponieważ mm. No, jest to gra, która była kiedyś płatna, teraz jest darmowa. Tak ja liczę same darmowe i ze wszystkich darmowych to alce jest grą najlepszą. Ma swoje takie klimaty swojskie, że, że tak powiem, swoje klimaty swojskie, fajnie to Ma takie właśnie swojskie klimaty typu jakieś tam. Mm. No, takie ogólnie nawet ubranie wygląda jakby takie wczesne jakieś nasze, takie jakby średniowiecze. Ogólnie to jest, są dwie strony: Liga i, i Imperium. Liga to ci dobrzy, czyli ja jestem w Lidze. I Imperium, które są ci źli i w ogóle BDS-y takie. Już że Oh, mówię, serii, czyli pewnie strzeli mi w dupę zabije mnie od razu. no ale dobra jeżeli mnie zabije to w takim razie kończymy materiał, nie? o nie, dobra kupię go spokojnie myślałem, że będzie źle ale tu nie jest tak tragicznie bo jakoś że to był militarny yy, to myślałem, że po prostu oberwę no ale dobra, jeżeli macie powiem tak, jeżeli macie ochotę na jakieś dobre MMO zapraszam do Alots na serwy, w którym ja aktualnie gram, możecie pisać do Hourclass. I to by było na tyle. A, jakby ktoś chciał ten, to zapraszajcie Nocturnet w Smite, ponieważ ogarnęłem i mogę grać w Smite. A nagrać go nie nagram, ale grać już mogę. Także chętnie mi się przyda jakaś ekipa. Piszcie do nocturnet w Aha, i ci, którzy chcą jeszcze dostać klucz, niech piszą do mnie na prywatnej wiadomości, ponieważ do ludzi rozesłałem, czy są aktywni i się nie odzywają, a mam jeszcze trzy klucze. Także na razie i czekam na wiadomości prywatne, komentarze do tego filmiku czy czegokolwiek. Zaczynam wracać do życia na tym kanale. Nie myślę, że już umarł. I w komentarzu do mojego kanału był, było coś wspomniane, że liczę, że pojawi się na tym kanale Sonic. A pewnie, że się pojawi Sonic. Może nie jakiś taki, że po kolei, tylko wyrywkowo, ale myślę, że jeden z pierwszych będzie z Sonicem na, na Sega. Oddamy questa i będę kończył materiał. Grubacha, alchemika. Podkoszulek, alchemika. Grubacha co mi daje? Szczęście, wytrzymałości wody. Co Nie, dobra, to ja robię. Szczęście, pewnie, że szczęście. A, nie mam miejsca. Wonłysłem. No, założyliśmy podkoszulek. Także na razie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Może nawet i zalot. Zobaczymy. Gierka się trochę ścina, ale nieważne. Na razie.